Przed Państwem zawodnicy pojedynku, który stanowi Co-main event gali BFN MMA 2. Panie i panowie, przed nami ósme starcie gali BFN MMA 2. Walka na zasadach semi-pro w kategorii do 77 kg. Do oktagonu wywołuje zawodnika reprezentującego barwy klubu Fabryka Sportu Chełm, Damian Sobczuk!
Nie interesuje siano, nie interesuje laury. Trenowałem, gdy wyspaliście smacznie, żeby być gotowym, kiedy wreszcie to się za... Mam w sobie iskrę i ciekawość świata, trochę jak to pisklę, które już by chciało latać. Mój czas jest teraz, nie muszę spać na hajsie, wystarczy mi materac i żyć w zgodzie z sobą aż do usranej śmierci. Żeby wygrać, Bóg mi świadkiem, ja przyszedłem, żeby wygrać. Droga na szczyt często wiedzie przez mokradła, nie pozwól niepewności, żeby kiedyś cię dopadła. Ćwicz wieczorem, potem rano i idź jak po swoje, jakby ci to odebrano. Chmury na niebie, ale w końcu się przejaśni. Przeciwnicy wcale nie są tacy straszni. Niby stać ich na ten jedwab i kaszmir, ale nie na to, żeby coś mówić w twarz mi. Jak odniosę sukces, to prosto na regał. Czemu jak wychodzi, to nagle każdy kolega? Nie było perspektyw tam, skąd pochodzę. Był za to stres i te nieprzespane noce. Ja przyszedłem, żeby wygrać.
A jego przeciwnikiem będzie zawodnik reprezentujący barwy klubu CSW Bastion Chełm, Kacper Matuszyński!
Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. A mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ellas me dicen dónde voy. Ay, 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 tomar mis copas, aguardiente es lo mejor. También el tequila blanco con su sal le da sabor. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón.
Me gusta tocar guitarra.
Panie i panowie, przed nami walka semi-pro na zasadach MMA, zakontraktowana na 3 rundy, trwające 3 minuty. Sędzią pojedynku jest Paweł Kęszycki. Sponsorem tytularnym walki jest firma Jameson Barbershop.
Walka zakończyła się w drugiej rundzie w 50 sekundzie. Przez TKO wygrywa Damian Sobczuk!
Nie jestem z tych, co by dali za wygraną. Szansę łatwo przespać, dlatego wstaję rano i wiem, że dojdę tam, gdzie chciałem pomału. Mnie nie interesuje siano, mnie interesuje laury. Trenowałem, gdy wyspaliście smacznie, żeby być gotowym, kiedy wreszcie to się za. Mam w sobie iskrę i ciekawość świata, trochę jak to pisklę, które już by chciało latać. Mój